W ostatnich dniach świat obiegła informacja o 28-punktowym planie pokojowym dla Ukrainy. Z propozycją tą wystąpiły Stany Zjednoczone i cały świat zaczął mówić o jakiejś szansie na pokój. Ja chciałabym dzisiaj powiedzieć Wam o tym, jak widzę ten plan ja z punktu widzenia mediatorki politycznej i dlaczego uważam, że to jest tylko część gry rosyjskiej i strategii rosyjskiej na opóźnienie prawdziwego pokoju. I w związku z tym jest to tylko i wyłącznie plan na tak zwany pozorny pokój. Więc przejdźmy najpierw do faktów. A co konkretnie jest w tym 28-punktowym planie pokojowym, z której propozycją wystąpili Amerykanie? Więc jest kilka podstawowych punktów, które są bardzo problematyczne z punktu widzenia Ukrainy. Te takie najbardziej problematyczne propozycje tego planu to jest przede wszystkim oddanie Rosji wszystkich terytoriów okupowanych, łącznie z terenami, których nawet dzisiaj Rosja jeszcze nie zdobyła. Punkt drugi to jest ograniczenie armii ukraińskiej, aby Ukraińcy nie mogli dalej walczyć. Trzy to jest uznanie, że Ukraina nie może przystąpić do Sojuszu Północnoatlantyckiego, czyli NATO, ograniczając ich możliwość wybierania swoich własnych sojuszy międzynarodowych. Ten plan tak naprawdę nie proponuje rozwiązania, gdyż nie ma w nim żadnych prawdziwych gwarancji bezpieczeństwa. Nie ma w nim również tak naprawdę prawdziwego rozwiązania problemów. Jest to tylko i wyłącznie plan, który zamrozi sytuację na jakiś czas i na kilka lat. I wydaje się, że jest to plan, który został napisany w Moskwie, bo spełnia praktycznie wszystkie postulaty rosyjskie, które były zaproponowane na samym początku negocjacji między Ukrainą a Rosją w Istambule. Plan ten wzmacnia znacząco sytuację i pozycję Rosji i bardzo osłabia Ukrainę, zabierając jej nie tylko suwerenność, ale również terytoria i prawa decydowania o swoich sojuszach międzynarodowych.
Wydaje się również, że plan ten nie został napisany w Stanach, bo nie jest typowym planem, który z reguły proponuje amerykańska dyplomacja. Należy również zauważyć, że ukraińska strona oczywiście nie była konsultowana przy tym planie pokojowym i tylko i wyłącznie ten plan został jej przedstawiony przez stronę amerykańską, ale w tym momencie Ukraińcy nie byli częścią jego tworzenia, więc zostaje on im do pewnego stopnia narzucony, stawiając ich w bardzo trudnej sytuacji negocjacyjnej. Następnego dnia, czyli tak naprawdę w niedzielę, strona europejska wystąpiła ze swoją propozycją, kontrpropozycją dla tego amerykańskiego planu, w którym podkreśla suwerenność i niezawisłość Ukrainy, jak i również kwestie dotyczące nieoddawania terytoriów okupowanych. I ten plan jest propozycją ze strony europejskiej i z konsultacją strony ukraińskiej. Więc dziś jesteśmy w sytuacji, kiedy USA, czyli Stany Zjednoczone, wywierają bardzo dużą presję na Ukrainę, jeżeli chodzi o przyjęcie tego planu pokojowego. Europa wystąpiła ze swoją kontrpropozycją. Rosja w tym momencie gra cały czas na zwłokę, bo nie mamy żadnych oficjalnych odpowiedzi ze strony rosyjskiej, jak oni zapatrują się na ten plan. Natomiast sam plan stawia Ukrainę w sytuacji osłabienia, bardzo dużej presji i jest to plan, który do pewnego stopnia sankcjonuje ofiarę, a nie agresora. Natomiast Ukraińcy z pozycji negocjacji przyjęli chęć negocjacji i ustalenia i wstawienia poprawek nad tym porozumieniem. Z punktu widzenia mediatora widzimy również, że nieprawidłowa jest sekwencja zdarzeń. Normalnie powinniśmy zacząć od zawieszenia broni i dopiero w sytuacji zawieszenia broni rozpoczynamy rozmowy o tym, jak zatrzymać ten konflikt i negocjujemy porozumienie pokojowe. Tutaj widzimy, że nie ma żadnego zawieszenia broni. Rosja kontynuuje cały czas ataki na Ukrainę, więc nie ma żadnej gwarancji, że Rosjanie przestaną atakować i uważają, że wojna toczy się dalej. Oprócz tego mamy zupełną asymetrię, jeżeli chodzi o ustępstwa, bo więcej ustępuje Ukraina, a Rosja praktycznie zyskuje wszystko.